Chociaż ciężkim, błotnistym boisku w Gdańsku prowadzenie objęli goście z Olsztyna. Strzelcem w osiemnastej minucie był Jacek Płóciennik ze Stomilu. Tuż przed przerwą wyrównał po koronkowej akcji Marcin Ciliński. Kiedy Lechia Olimpia zaatakowała w drugiej części, organizując trzy bardzo groźne akcje, wydawało się, że to gospodarze zainkasują trzy punkty. Ale mądrze grający olsztynianie przetrzymali ten napór, a rozgrywający bardzo dobry mecz Sylwester Czereszewski zdobył w pięćdziesiątej trzeciej minucie zwycięskiego gola. Lechia Olimpia, Stomil Olsztyn jeden dwa.
To jest raz, że to jest nowa drużyna, a poza tym no tą drużynę trzeba zgrywać, tą drużynę trzeba y, trenować na razie, a my na razie to biegamy powiedzmy na jakichś skwar, skwerkach. My potrzebujemy na gwałt boiska, gdzie by można było powiedzmy te wszystkie elementy, człony, ze, linie zgry, zgrać.
Są młodzi zawodnicy, którzy wchodzą do drużyny i oni te ambicje czy tę, tą poprzeczkę będą sobie sami ustawiać. W związku z tym, wie pan, ja mam nadzieję, że Hańko, że Synicin, Nakielski czy Klimek, ja mówię, ci zawodnicy, którzy jakby wchodzą do zespołu, tą poprzeczkę podniosą na tyle wysoko, że będziemy myśleć no, o, o wygrywaniu, o zwycięstwie.